Na Podzamczu przy Muzeum Ziemi Międzyrzeckiej świętowano setną rocznicę powstania Lasów Państwowych. Była to okazja do zwiedzania wystawy okolicznościowej oraz wzięcia udziału w festynie. Wydarzenie było objęte patronatem honorowym ministra kultury i dziedzictwa narodowego oraz dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinie.
To już jest trzeci rok z rzędu, kiedy współpracujemy ze służbami mundurowymi leśnymi. W tamtym roku między innymi impreza dotyczyła Polskiego Związku Łowieckiego, a w tym roku impreza uświetnia stulecie Lasów Państwowych, powołanie Lasów Państwowych, czyli leśnicy. Wzorem poprzedniego roku towarzyszy temu piękna wystawa, która jest do zobaczenia w naszym muzeum do trzydziestego czerwca, ale oprócz tego festyn, który Państwo macie okazję oglądać za moimi plecami, wystawia się siedem nadleśnictw, także wyjątkowa sytuacja z Lubuskiego, z Wielkopolski, z Zachodniopomorskiego. Można popróbować rewelacyjnych rzeczy, jak chociażby gulasz z łosia, różnego rodzaju wędliny z dzika, z sarny. Ciekawa oferta dla dzieci, które tutaj są, dla dorosłych również, na przykład sokoły przyjechały z Zachodniopomorskiego. Cieszę się bardzo, że udało nam się zorganizować tak okazałą imprezę w naszym kompleksie i że Międzyrzeczanie będą mogli, nie tylko zresztą Międzyrzeczanie, będą mogli z niej, z niej skorzystać.
To jest jakiś sposób na uczczenie tego stulecia, ale także na to, żeby przybliżyć społeczeństwu naszą pracę, to czym na co dzień się zajmujemy, pokazać, jak, w jaki sposób to robimy, jak dbamy o nasze lasy i na czym polega praca leśników.
Nie mamy tak jednoznacznie ważnego utworu, każdy ma jakąś swoją funkcję. Na przykład mamy sygnał powitanie, no to wiadomo, gramy na powitaniu, pożegnanie na pożegnaniu, mamy też zbiórkę i takie różne inne sygnały. Na co zwrócić uwagę chyba najbardziej przy takim występowaniu na zapis nutowy. Wszystko musi być idealnie zagrane, wszystkie dźwięki, tak zwane staccato i inne takie detale muszą być zagrane.
Prezentujemy tutaj jakby gałąź łowiectwa, która historycznie ma już około czterech tysięcy lat. Sokolnictwo, czyli sztuka układania ptaków drapieżnych do łowów. Wynaleziona na stepach centralnej Azji i do dziś kultywowana w wielu krajach Europy i całego świata.
No, sztuka, jak sama nazwa wskazuje, sztuka układania ptaków drapieżnych, więc nie jest to sprawa łatwa, wymaga dużej cierpliwości, dużej wiedzy. Primo non nocere, jak mówi stare łacińskie przysłowie, czyli po pierwsze nie szkodzić, więc kwestia pożywienia, kwestia pokarmu, kwestia tego całego oprzyrządowania, które jest dosyć skomplikowane, ręcznie to wszystko jest robione i sama kwestia treningu wymaga mnóstwo czasu, trzeba spędzać wiele godzin z podopiecznym. Tutaj możemy tylko liczyć na wzmocnienie pozytywne. Nie możemy naszego podopiecznego ukarać w żaden sposób, tylko, tylko poprzez przebywanie z nim, pozytywne wzmacnianie, przede wszystkim pokarmowe oczywiście, no i długotrwały proces, którego zwieńczeniem jest puszczenie ptaka do swobodnych lotów.
No las to jest coś pięknego. Ja kocham las, także dla mnie lasy to jest coś najpiękniejszego, co możemy mieć na świecie.
Jest zorganizowany, każdy, kto chciałby wziąć udział w takim konkursie, podchodzi do stoiska Nadleśnictwa Międzyrzecz, otrzymuje kartkę z, z tabelką, w której są wszystkie nadleśnictwa i po kolei każde nadleśnictwo trzeba podchodzić, rozwiązywać jakieś zadanie lub odpowiedzieć na jakieś pytanie, piecząteczka i po uzyskaniu wszystkich pieczątek podchodzimy do Nadleśnictwa Międzyrzecz stoiska i otrzymujemy jakąś nagrodę.
Chcieliśmy mocno zaakcentować e, historię, tradycję polskiego leśnictwa. Jedną z, jednym z elementów tej wystawy jest e, historia munduru leśnego, która jest niezwykle bogata. Sięga ona tak naprawdę na przestrzeni, na ziemiach Polski, na przestrzeni czasowym około dwieście, ponad dwieście pięć lat już w tym roku świętujemy. Rozpoczęła się ona w Królestwie Polskim, Królewski Korpus Leśny, pierwsze mundury, które miały znamiona niepodległości, później odzyskanie niepodległości i tak naprawdę boom mundurowy, który przez sto lat, jak widzimy, zmieniał się dość znacząco. Były różne koncepcje, różne pomysły, ale zawsze był on zielony i co charakterystyczne, miał polskie godło i listki dębowe.
Y, Jestem zaskoczona, jak pięknie to wszystko tu wygląda. Y, Organizacja po prostu wspaniała. Mm, A sprowadza mnie tutaj pokaz psów myśliwskich. Koleżanka mnie poprosiła, żebym pokazała mojego pieska.
Oj, piękna impreza, to jest coś pięknego. No. Szkoda, że tak mało rozreklamowane, ale coś pięknego dla dzieci, dla dorosłych, dla nas wszystkich.